Buongiorno. Dzisiejszy dzień rozpoczął się bardzo spokojnie. Jesteśmy na wsi, <laughs> tak nazywamy to miejsce, w agroturystyce z kózkami i pszczółkami.
Agroturystyce. I bardzo nam się tam podoba.
Zostajemy 3 dni, potem mają tutaj dużo gości, więc uciekamy dalej. Zresztą wystarczą chyba nam te 3 dni, żeby odpocząć.
Zregenerować siłę.
I dzisiaj jedziemy do małej miejscowości, która Gaiole in Chianti, chyba tak się wymawia, i tutaj wraz z Reda in Chianti, Castellina in Chianti to 3 takie główne miasta regionu Chianti, tego najstarszego regionu, bo on potem został troszeczkę rozszerzony jeszcze i załapała się w tym obszarze rozszerzonym Siena, Florencja, czyli duże takie miasta Volterra, bardzo takie architektonicznie piękne. Natomiast ten główny region, ten najmniejszy region związany z winami, no to właśnie te 3 miejscowości.
No to restauracja.
Jedziemy do Gaiole in Chianti, do urokliwej miejscowości w sercu winiarskiej krainy Chianti. Jest to malownicza okolica otoczona wzgórzami, winnicami i gajami oliwnymi. Ta idylliczna sceneria sprawia, że nasza wycieczka ciekawie się zapowiada.
Na południu Toskanii, jak byliśmy, w okolicach Saturnii, to przejeżdżając przez wioski mijaliśmy pomarańczowe słupki. Są to fotoradary, więc warto jeździć zgodnie z przepisami i pilnować się, jeśli chodzi o prędkość.
I praktycznie co drugiej wiosce był taki fotoradar. Tutaj w regionie Chianti tego nie ma. Nie ma raczej tu fotoradarów, ale tam no trzeba uważać.
Tam było dużo.
Który dzisiaj mamy?
Pierwszy.
No właśnie. Słuchajcie, jakby ceny paliw troszeczkę poszły do góry. Bo jak za pierwszym razem tutaj byliśmy i tankowaliśmy za euro 67, euro 69. W tej chwili jest tutaj ceny paliw euro 76 i euro 80. Tak to się na tą chwilę wygląda. I tak to jest lepiej niż w tamtym roku w Portugalii, bo ceny w Portugalii to euro 85, euro 90 było. No miejscowość no na pewno nie jest jakaś mega turystyczna. Nie ma tu turystów. Idziemy się przejść. Ala coś tam poczytała.
Ten region to królestwo wina Chianti Classico. Oczywiście szukamy czarnego koguta charakteryzującego ten region i stwierdzamy, że jest to idealne miejsce do aktywnego wypoczynku. Mnóstwo tu szlaków turystycznych, ścieżek rowerowych, miejsc do rekreacji i spacerów.
Jakiś szlak chyba rowerowy pokazany.
Montalcino.
Opisany jest szlak rowerowy.
Siena.
Z kilometrami.
Chianti.
Ze znaczkiem. Fajnie wygląda. Znowu widzimy koguta z regionu Chianti. W każdym jakimś większym miejscowości odnajdywaliśmy tego czarnego koguta, ale każdy jest inny. Ten jest troszkę nie do końca czarny, tylko brązowy. Ale pięknie się prezentuje. Tu mamy jakiś mały park.
To tam chyba jest ta strefa.
Oczywiście pewnie wino z Chianti. Wino z kogutem. Jeszcze jakąś rzeźbę widziałem.
Tak jak już mówiłam, ta miejscowość wraz z Radą in Chianti, Castelliną in Chianti jest jedną z trzech stolic Ligi Chianti, czyli obszaru, który słynie z wina. Widać tutaj te symbole, czyli ten kogucik. Na każdym rogu gdzieś się one znajdują. Ta miejscowość została uznana za jedna z bardziej idyllicznych miejsc na świecie do życia, więc pójdziemy sprawdzić, czy faktycznie taka tu idylla i spokój. I oczywiście mniej troszkę turystów niż w tych najpopularniejszych miejscach, takich jak Siena.
W tej górzystej miejscowości rozpościera się bardzo dużo winnic i jest to na pewno świetne miejsce do rozpoczęcia różnych tras, do zwiedzania czy jazdy na rowerze. Tutaj mamy mapę pokazującą nam te miejscowości wokół Gaiole. Mamy San Donato in Perno na północy, główna ulica. Oprócz winnic, które są tutaj dookoła, mamy też gaje oliwne. No i drzewa oliwne towarzyszą nam też tutaj na tej głównej ulicy. Oczywiście też sklepiki z pamiątkami, restauracje, pizzerie, restauracje, bary i lody.
Wsiedliśmy oczywiście na lody. Było małe lokalne ciastko. Już musiałem wstać, bo na słońcu się nie da. Chociaż mamy fajną temperaturę, bo w samochodzie pokazywało 28 stopni.
W Gaiole in Chianti odnajdujemy spokój. Trochę przez siestę, oddalone od zgiełku wielkich miast, zapewnia spokój i ciszę i prawdziwy klimat Toskanii.
Chlebku, a tu w bułce, nie?
No ale oczywiście od godziny 13 jest siesta. Chcieliśmy spróbować tu podobnej bułki jak w Lizbonie.
Porchetta.
Bruschetta?
Porchetta.
No, bułka z wędlinami. No ale zamknięty. Sklep spożywczy, ale oczywiście otwarty od rana do 12:45 i później otwarty od 16:30 do 19:30.
No tak, żeby było śmiesznie, żeby było inaczej.
Aha, dobrze.
Jest godzina 13 i miasteczko powoli pustoszeje. Troszkę turyści się jeszcze kręcą. Niektóre pizzerie jeszcze otwarte, ale większość sklepików jest zamkniętych. Jest siesta. Odpoczynek.
A jakbyście się mocno nudzili, to w centrum miasteczka można zagrać w warcaby koło koguta. Słuchajcie, ceny tu we Włoszech makaronów w restauracji. To już tutaj patrzyliśmy, za 8 euro można było jakiś tam najtańszy zestaw. Ogólnie porcja 12 euro. Dla osoby był zestaw też dziecięcy jakiś za 5 euro. Że to jest podobnie jak w tamtym roku też, no za porcję w Portugalii w podobnej cenie płaciliśmy. Pamiętam w Costa Nova rybę w zestawie z frytkami i z sałatą po 14 euro. Że tu, no mówię, no, a pizzę to już w ogóle, to już pizzę to można dostać za 7-8 euro. Jedziemy dalej.
No tutaj komentarz chyba będzie zbędny. Bardzo lubiłem lokalne drogi Toskanii. Wielka przyjemność. Zobaczcie sami.
Słuchajcie, kiedyś oglądaliśmy odcinek Maciej je i odcinek jak był w Toskanii i przyjechał do Volpaia.
Tak.
No i zobaczyliśmy po drodze 7 km do Volpaia i stwierdziliśmy, że skręcamy. Trzymaj, zamknę samochód.
I wygląda całkiem obiecująco. Małe miasteczko, ale wokoło, jak dojeżdżaliśmy, to wokoło jest mnóstwo winnic, gajów oliwnych i cyprysów.
Winnic.
Droga cyprysowa, także no, krajobrazowo bardzo ładnie. Zobaczymy, co będzie w miasteczku.
Posiłkowi.
Malutkie miasteczko Volpaia. Tu już widzimy znaki na pierwsze restauracje. Idziemy do centrum miasteczka.
W Volpai pachnie średniowieczem. Przez cudne kamienne uliczki, do tego otaczające winnice, zapach restauracji zachęca do skosztowania pysznych toskańskich potraw. Tu krajobraz Toskanii, cudowne kręte cyprysowe drogi zachwycają na każdym kroku.
Średniowieczne miasteczko. Kamienne mury. Volpaia malutka, a widoki z niej piękne.
<laughs> Lech Poznań. Gdzieś?
Jest?
No a jak?
Wow!
Nasi tu byli. Pozdrawiamy Maciasa. Warto się pogubić. Czasami gdzieś skręcić. No i maleńka, bardzo klimatyczna miasteczko. No tak na 15-20 minut. Ale trasa była bajeczna, bo przez winnicę z cyprysami, także super.
Smażymy boczek, sos śmietanowy i kolejny makaron. Oczywiście w sosie ser.